W zeszłym roku rząd Prawa i Sprawiedliwości i Solidarnej Polski przekazał ponad 200 czołgów T-72 z naszych zapasów. Wszystkie. <clears throat> W lipcu 2022 roku Arsenij Jaceniuk, szef biura prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego, przyznał, że nie tylko czołgi T-72, jak poinformowano opinię publiczną, zostały przekazane, ale również czołgi PT-91 Twardy. A to oznacza, zdaniem Klubu Jagiellońskiego, że nawet do, uwaga, 500 czołgów zostało przekazanych na Ukrainę. Czyli ile to jest? 2/3 stanu posiadania, jeśli chodzi o potencjał pancerny Wojska Polskiego. Rozbrajamy się na korzyść obcego państwa. Tak być nie może. Szanowni Państwo, niech będzie mi wolno na sam początek skierować podziękowania na ręce organizatorów za zaproszenie, za zorganizowanie naszego dzisiejszego spotkania. Państwu serdecznie dziękuję. Bóg zapłać za tak liczną obecność dzisiaj. Zdaję sobie sprawę, że wirtualizacja świata, że atomizacja społeczeństwa polskiego z całą mocą i konsekwencją realizowana od kilkudziesięciu lat, tak naprawdę rzuca kłody pod nogi tym wszystkim, którzy chcą kontynuować normalne relacje społeczne. Przecież moglibyśmy powiedzieć, że zrobimy spotkanie na żywo, wirtualne. Pewnie byłoby kilkadziesiąt, pewnie obejrzałoby je kilkadziesiąt tysięcy osób, na żywo pewnie kilka tysięcy, ale to nie o to w tym wszystkim chodzi. Na wstępie od razu uprzedzę, przepraszam za mój głos, zapalenie strun głosowych, zapalenie krtani, choroba nauczycieli, choroba zawodowa, ale myślę, że dam radę. Szanowni Państwo, tak jak tutaj powiedział pan Łukasz, nasze spotkanie dzisiaj będzie miało charakter <clears throat> taki, że najpierw część wykładowa moja, a następnie krótka przerwa, możliwość obejrzenia wystawy, zakupu książek i pytania od Państwa. Także oczekuję takich pytań. Proszę się absolutnie nie krępować, które są krytyczne, albo pytań, co robić dzisiaj, bo często takie pytania padają. Przychodzicie Państwo i pytacie, co robić, więc ja postaram się również na to odpowiedzieć. Ale przechodząc do rzeczy. Ukraina a sprawa polska.
Rok 2020. Już dzisiaj przez wielu zapomniany. Moment przełomowy w polityce wewnętrznej i polityce zagranicznej Rzeczypospolitej. W polityce wewnętrznej to czas nowej tresury obywateli przez władzę. To czas niewyobrażalnego eksperymentu społecznego do tej pory, który nie występował w historii Polski. Próba wprowadzenia segregacji sanitarnej. Próba tak naprawdę napiętnowania tych, którzy myślą, czy odważą się myśleć w ogóle inaczej. Proszę zobaczyć, co stało się 2 lata później. Okazało się, że te wszystkie paszporty covidowe, szczepienia, areszty domowe nazywane dla zmylenia przeciwnika kwarantanną, nagle przestały być potrzebne. 24 lutego 2022 roku wszystko to przestało być potrzebne. Kilka milionów obywateli Ukrainy zostało wpuszczonych w granice Rzeczypospolitej bez paszportów covidowych, bez potrzeby maseczek, bez kwarantanny. Nagle wirus przestał istnieć. <clears throat> Bez obowiązkowych szczepień,
Bez dystansu żadnego.
bez zachowania dystansu społecznego, mimo że chociażby żołnierzy Wojska Polskiego przymuszano do takich szczepień, prawda? Zupełnie bezprawnie. Nakładano maseczki obowiązkowo ludziom, stosowano przemoc fizyczną przez funkcjonariuszy publicznych, przez funkcjonariuszy chociażby policji w metrze warszawskim. Znamy te ujęcia. No i wreszcie drugie wydarzenie, o którym się już tak głośno nie mówi dzisiaj, a mianowicie włączenie się aparatu państwa polskiego, a właściwie rządu w Warszawie, w próbę wywołania kolorowej rewolucji na Białorusi po 9 sierpnia 2020 roku. Mamy do czynienia z przyspieszeniem wprowadzania nowej polityki wschodniej, nowej starej. My doskonale obserwujemy tę politykę po roku 1999. Jednak od roku 2020 to jest wyraźne przyspieszenie i wejście na tory konfrontacji, na tory wojenne. <clears throat> Rok ubiegły, rok 2022 jest tego najlepszym potwierdzeniem. Dwa wydarzenia. Po pierwsze, działalność telewizji Biełsat finansowanej z naszych podatków. W roku 2020 telewizja Biełsat otrzymała ponad 200 milionów złotych z MSZ-u przy Alei Szucha w Warszawie.
I w ubiegłym roku proszę sobie wyobrazić, że ta telewizja Biełsat, kierowana przez panią Agnieszkę Romaszewską, zażartą obrończynię obecnego rzecznika prasowego Ministerstwa Spraw Zagranicznych pana Łukasza Jasiny, tego samego, który pod koniec marca ubiegłego roku powiedział, że decydenci w Warszawie są sługami narodu ukraińskiego. I ta właśnie pani Agnieszka Romaszewska, taka zażarta obrończyni pana Jasiny, <clears throat> kierująca telewizją Biełsat, absolutnie nie miała nic przeciwko, aby telewizja Biełsat na początku października roku pańskiego 2022 ogłosiła na portalu, że na terytorium Polski szkoli się około 800 ochotników białoruskich, około 800 emigrantów z Białorusi, szkoli się wojskowo, aby przeprowadzić, cytuję, operację specjalną mającą na celu obalenie reżimu Aleksandra Łukaszenki. Koniec cytatu. Na początku listopada ubiegłego roku na kanale telewizji Biełsat na YouTubie ukazał się reportaż, jeszcze dostępny, można sobie go wyszukać, gdzie jest reportaż z jednego z poligonów w Polsce, gdzie ta banda przebierańców, nazywana ochotnikami białoruskimi, ćwiczy właśnie jakieś manewry wojskowe, działalność dywersyjną. No przecież to jest przygotowywanie kompletnie nielegalne z punktu widzenia prawa polskiego i międzynarodowego grup terrorystycznych na terytorium Polski, które mają wziąć udział w jakiejś, cytuję, operacji specjalnej. <clears throat> No, znamy państwo, które stosuje tę retorykę, jeśli chodzi o operację specjalną. Widzimy, że nie jest to jedyne państwo. I drugi przykład, o którym powiedziałem, między 4 a 7 listopada 2022 roku w Jabłonnie pod Warszawą, w pałacyku zarządzanym przez Polską Akademię Nauk, odbył się zjazd no, nie mniej ciekawych przebierańców, którzy nazwali siebie emigracyjnym rządem Federacji Rosyjskiej. I byłoby to nawet śmieszne, i byłoby to nawet ciekawe, i można byłoby to przedstawiać jako kabaret, gdyby nie, szanowni państwo, to, że jest to nasza rzeczywistość naszej polityki zagranicznej. Mówię naszej w sensie państwa polskiego obecnie. I to jest niestety przerażające, jeżeli mamy do czynienia już z otwartym przyznaniem, że na terytorium Polski szkolą się grupy dywersyjne, grupy terrorystyczne, które mają na celu dezintegrację systemu politycznego obcego, są naszego sąsiada, i mamy do czynienia z popieraniem, przyzwalaniem przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego na taki cyrk, bo tak trzeba nazywać to rzeczy po imieniu, jakim był zjazd w Jabłonnie, to znaczy, że prawdopodobnie decydenci w Warszawie wiedzą już troszeczkę więcej niż chcą powiedzieć społeczeństwu. To znaczy, że kurs prowojenny został obrany, że ta eskalacja w relacjach z państwem związkowym i Białorusią jest niestety faktem. Jest niestety faktem. Oczywiście to nie jest tak, że jest to polityka rządu polskiego, że jest to realizacja polskiej racji stanu czy polskiego interesu narodowego. Szanowni Państwo, od <clears throat> wielu lat Polska jest zakładnikiem realizacji strategicznego interesu amerykańskiego. Mówię od wielu lat w przenośni, ponieważ doskonale wiemy, znamy opracowania Instytutu Pamięci Narodowej, które mówią wprost, na przełomie lat 80. i 90. doszło do przejęcia służb specjalnych PRL przez Centralną Agencję Wywiadowczą Stanów Zjednoczonych. Mówi o tym książka pana doktora Tomasza Kozłowskiego, Koniec Imperium MSW. Mówi o tym debata wielka, która została zorganizowana przez telewizję IPN-u, jest dostępna na YouTubie jeszcze, można sobie ją przesłuchać, czy wywiad cywilny PRL został przejęty przez CIA. W związku z czym, szanowni państwo, mamy do czynienia z niesuwerenną polityką zagraniczną. I jak na tym tle wygląda kwestia stosunku do Ukrainy? I tutaj trzeba przywołać kilka faktów historycznych. Kilka faktów historycznych. Pan <clears throat> Mariusz Świder powiedział już kilka słów istotnych, jeśli chodzi o to wprowadzenie historyczne. Ja tylko chciałbym Państwu zaakcentować jedną kwestię. Kiedy w roku 2022, już po tej ogromnej pomocy, jaką całe społeczeństwo polskie i rząd w Warszawie udzieliły Ukraińcom, usłyszeliśmy te słowa. Usłyszeliśmy te słowa Andrija Melnyka, ambasadora Ukrainy w Berlinie, który powiedział, że tak naprawdę to ludobójstwo na narodzie polskim w roku 1943 i w latach późniejszych, w Nawołyniu, w Małopolsce Wschodniej, tak naprawdę zdaniem Melnyka było usprawiedliwione, bo rzekomo 5-milionowa mniejszość ukraińska w II Rzeczpospolitej była prześladowana. To jest niewyobrażalne, to są słowa niewyobrażalne. Ten człowiek powinien mieć dożywotni zakaz wjazdu do Polski, powinien być pociągnięty do odpowiedzialności karnej. Ale co się stało? Pan Andrij Melnyk został wiceszefem dyplomacji Ukrainy, a Sąd Najwyższy Ukrainy dopuścił stosowanie symboliki SS Galicjen zbrodniczej, ludobójczej na terytorium Ukrainy.
I powstaje pytanie, jak to się dzieje, szanowni państwo, że Polska, która najbardziej wspomogła Ukrainę ze wszystkich państw na świecie <coughs> po 24 lutego, jest tak traktowana. Trzeba powiedzieć prawdę w oczy. Trzeba powiedzieć wprost. Dzisiaj politycy i oligarchowie ukraińscy plują polskim politykom w twarz. Plują w twarz narodowi polskiemu. Natomiast pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się dzieje? Pierwsza hipoteza. <clears throat> Dlaczego pod koniec marca ubiegłego roku pan Łukasz Jasina powiedział, że decydenci w Warszawie są sługami narodu ukraińskiego? Pierwsza kwestia to jest to, o czym już wspomniałem, czyli podporządkowanie interesu państwa polskiego interesowi obcego mocarstwa, czyli Stanom Zjednoczonym. I tutaj niestety, szanowni państwo, mamy do czynienia z ogromnymi zaległościami. Brak opcji zero w służbach specjalnych w roku 89 i 90 mści się po dziś dzień. Dlatego nie mamy suwerenności jako kraj w polityce zagranicznej, bezpieczeństwa i obronnej. Kto z państwa słyszał, aby po roku 1990 albo inaczej, po roku 2002 został złapany chociaż jeden szpieg ukraiński w Polsce? Chociaż jeden szpieg Mossadu? Chociaż jeden szpieg CIA albo jeden szpieg niemiecki z BND? Słyszymy cały czas, przepraszam, <clears throat> słyszymy cały czas, że mamy tylko i wyłącznie dookoła agentów rosyjskich. Ruscy agenci opanowali Polskę. Wszędzie, gdzie się nie obejrzeć, są ruskie onuce i ruscy agenci. Stawiam pytanie publiczne, tak jak to zrobiłem 2 dni temu w Krakowie. Ile po utworzeniu Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w 2002 roku zostało zatrzymanych agentów ukraińskich na terytorium państwa polskiego? Przecież to jest niemożliwe, aby polska polityka zagraniczna była polityką tak kapitulancką, aby była polityką tak uległą, tak bezwarunkową wobec Ukraińców, jak jest obecnie, gdyby nie działalność ukraińskich służb specjalnych na terytorium Rzeczypospolitej. I to jest fundamentalna sprawa i fundamentalne wyzwanie przed nami. Doprowadzić do utworzenia nowej komisji weryfikacyjnej do spraw służb, zarówno Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jak i Agencji Wywiadu, która złamała w latach 2003-2005 polską konstytucję. Ci ludzie napluli nam jako obywatelom w twarz, tworząc tajne więzienie CIA w Starych Kiejkutach, w jednostce wojskowej. To jest wielki skandal i to jest wielka zbrodnia. Ci ludzie muszą siedzieć. Ci ludzie muszą siedzieć.
<clears throat> Kolejna sprawa, szanowni państwo, i próba postawienia hipotezy, dlaczego jest tak źle. Dlatego, że do dzisiaj nie została rozwiązana afera podkarpacka. Afera podkarpacka. Jak to jest, że są zeznania oficerów policji i to nie byle jakiej policji, tylko Centralnego Biura Śledczego Policji, czyli tej komórki odpowiedzialnej za zwalczanie najgroźniejszych przestępców. I już wiemy z tych zeznań, że na Podkarpaciu była cała sieć domów publicznych, z których korzystali wysocy rangą funkcjonariusze partyjni Prawa i Sprawiedliwości. I wiemy z tych zeznań, że w tych domach publicznych był całkiem dobrze funkcjonujący system dozoru wizyjnego, czyli mówiąc wprost, było wszystko nagrywane. I te nagrania również wiemy, że wyciekły na wschód i że weszły w posiadanie tych nagrań służby ukraińskie. I powstaje pytanie, ja to pytanie również publicznie dzisiaj zadaję. Czy rząd Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski, tak zwanej Zjednoczonej Prawicy, jest szantażowany przez ukraińskie służby specjalne? Czy oddanie kilkuset czołgów z stanów magazynowych Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej jest wynikiem szantażu wywiadu ukraińskiego? To pytania dzisiaj trzeba zadawać, ponieważ to jest niewyobrażalna polityka kapitulancka. Teraz proszę zauważyć, w zeszłym roku rząd Prawa i Sprawiedliwości i Solidarnej Polski przekazał ponad 200 czołgów T-72 z naszych zapasów. Wszystkie. <clears throat> W lipcu 2022 roku Arsenij Jaceniuk, szef biura prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego, przyznał, że nie tylko czołgi T-72, jak poinformowano opinię publiczną, zostały przekazane, ale również czołgi PT-91 Twardy. A to oznacza, zdaniem Klubu Jagiellońskiego, że nawet do, uwaga, 500 czołgów zostało przekazanych na Ukrainę. Czyli ile to jest? 2/3 stanu posiadania, jeśli chodzi o potencjał pancerny wojska polskiego. Rozbrajamy się na korzyść obcego państwa. Tak być nie może. Szanowni Państwo, armatohaubice Krab, dzięki którym rozwija się polski przemysł zbrojeniowy, zostały przekazane na Ukrainie, a rząd w Warszawie w tym czasie finansuje koreański przemysł zbrojeniowy.
Przecież to jest sprzeczne z polską racją stanu. To jest zdrada. To jest zdrada. Szanowni Państwo, i patrząc na to, jak postępuje uzależnienie rządu w Warszawie od ośrodka decyzyjnego w Waszyngtonie i ośrodka decyzyjnego w Kijowie, no niestety muszę postawić bardzo smutną hipotezę. Bardzo smutną hipotezę, że na wiosnę 2023 roku będziemy świadkami bardzo silnych nacisków na rząd w Warszawie, aby wysłać na Ukrainę wojsko polskie. Aby wysłać na Ukrainę wojsko polskie. Czyli coś, co byłoby absolutną katastrofą narodową. Dzisiaj wejście Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej do wojny z państwem związkowym Rosji i Białorusi oznaczałby hekatombę ludności cywilnej narodu polskiego. I sami przecież politycy PiS to przyznają. W czerwcu ubiegłego roku wiceminister spraw wewnętrznych i administracji do społu <clears throat> z komendantem głównym Państwowej Straży Pożarnej przyznali, że w Polsce zaledwie 3% populacji ma dostęp do schronów, a Najwyższa Izba Kontroli w dwóch niezależnych raportach z 2012 i z 2019 roku orzekła, że w Polsce nie ma systemu obrony cywilnej. Więc my dzisiaj nie tylko płacimy za te świadczenia socjalne przyznawane milionom Ukraińców, nie mających prawa do tych świadczeń, bo to nie są uchodźcy. Około 1000 obywateli ukraińskich ma jedynie status nadany uchodźcy. Nie dajmy sobie wmówić. I nie dajmy sobie wmówić tego, że dzisiaj te wszędzie powiewające niebiesko, <clears throat> przepraszam, żółte flagi <clears throat> są w naszym interesie. Są w naszym interesie. Absolutnie nie. My widzimy dzisiaj inny, niebezpieczny proces. Jest to proces, który możemy nazwać zorganizowaną akcją przesiedleńczą. Zorganizowaną akcją przesiedleńczą. I temu trzeba powiedzieć stop. My nie mamy nic do przeciętnej rodziny ukraińskiej, ale warto powiedzieć i warto jeszcze raz podkreślić to, co powiedział tutaj pan prezes. Pan prezes powiedział dzisiaj Listkowski o 80. rocznicy ludobójstwa na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. 80. rocznica Krwawej Niedzieli 11 listopada 2023 roku będziemy...
Przepraszam, 11 lipca 2023 roku będziemy obchodzić tę rocznicę. I warto zadać sobie pytanie, <clears throat> dlaczego? Dlaczego do dzisiaj Wierchowna Rada, czyli jednoizbowy parlament ukraiński, dlaczego prezydent Ukrainy, dlaczego rząd Ukrainy nie powiedzieli jednego słowa adresowanego do naszego narodu? Słowa przepraszam. Dlaczego? Dlaczego przez 30 lat niepodległości państwa ukraińskiego nie padło słowo przepraszam? Dlaczego na Ukrainie panoszą się czerwono-czarne banderowskie flagi? Dlaczego jest kult takich zbrodniarzy? Nie tylko jak Stepan Bandera, nie tylko jak Roman Szuchewicz, nie tylko jak Kłym Sawur, ale dlaczego młodzież ukraińską wychowuje się w duchu Dmytro Doncowa, w duchu integralnego nacjonalizmu ukraińskiego? Przypomnijmy sobie <clears throat> książkę Dmytro Doncowa z 1926 roku zatytułowaną Nacjonalizm. I co mówił o Polakach Dmytro Doncow. I dzisiaj to, że na Jasnej Górze śpiewa się Czerwoną Kalinę, to, że dzisiaj otwierane są sklepy o nazwie Czerwona Kalina na terytorium naszego kraju, naszej ojczyzny, to jest absolutny skandal. To jest skandal. Przyzwana na to władza, przyzwana na to Prawo i Sprawiedliwość, Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki, Andrzej Duda, ale także Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. To jest łamanie prawa, to jest plucie ofiarom, tym, których tutaj państwo widzicie na tej wystawie. To jest plucie na groby tych ofiar. I temu trzeba powiedzieć stop. Stop ukrainizacji Polski. Stop amerykanizacji Polski. To nie jest nasza wojna. I jeszcze jedno. Szanowni Państwo, musimy sięgać do tradycji. Nie możemy zapominać o tradycji. Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie, jak mówił Roman Dmowski. Dzisiaj bardzo wiele osób odwołuje się do tradycji narodowej, do Polski piastowskiej. Lubi się powoływać na Jana Ludwika Popławskiego, Zygmunta Balickiego, Romana Dmowskiego. Ale jednocześnie ci, którzy powołują się i tak szumnie się nazywają często narodowcami, wpinają sobie niebiesko-żółte flagi w klapy.
A przypomnijmy sobie, co o Ukrainie pisał Roman Dmowski w roku 1930. To będzie cytat. Nie ma siły ludzkiej zdolnej przeszkodzić temu, ażeby oderwana od Rosji i przekształcona na niezawisłe państwo Ukraina stała się zbiegowiskiem aferzystów całego świata, którym dziś bardzo ciasno jest we własnych krajach, kapitalistów i poszukiwaczy kapitału, organizatorów przemysłu, techników i kupców, spekulantów i intrygantów, rzezimieszków i organizatorów wszelkiego gatunku prostytucji. Te wszystkie żywioły przy udziale sprytniejszych, bardziej biegłych w interesach Ukraińców wytworzyłyby przewodnią warstwę, elitę kraju. Ukraina stałaby się wrzodem na ciele Europy. Ludzie zaś, marzący o wytworzeniu kulturalnego, zdrowego i silnego narodu ukraińskiego, dojrzewającego we własnym państwie, przekonaliby się, że zamiast własnego państwa mają międzynarodowe przedsiębiorstwo, a zamiast zdrowego rozwoju szybki postęp rozkładu i zgnilizny. Koniec cytatu. Tyle Roman Dmowski. Pytacie Państwo o źródło. To jest źródło nigdzie nie publikowane. Nie wiadomo mi, żeby było publikowane. Ten tekst pochodzi, jest już, tak? Archiwum Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, sygnatura K-458. Może, panie Łukaszu, warto, o, dziękuję. Biblioteczka Myśli Polskiej, Roman Dmowski o Rosji i Ukrainie. Warto przypominać tym, którzy dzisiaj wpinają sobie flagę niebiesko-żółtą w klapę i nazywają siebie narodowcami. Warto przypominać słowa Romana Dmowskiego z roku 1930.
Śląsk promują, bo to jest śląska flaga.
Tak możemy i tak próbować to interpretować. <clears throat> Szanowni Państwo, <clears throat> przechodząc do podsumowania, aby dać Państwu głos, abyśmy mogli porozmawiać. Chciałbym podkreślić jedną rzecz, że Wojsko Polskie służy wyłącznie do obrony terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Nie dajmy sobie absolutnie wmówić, że dzisiaj ten ruch azowski, ci banderowcy, ci neonaziści Którzy plują Polakom w twarz, walczą za naszą i waszą wolność. Nie dajmy sobie wmówić, że dzisiaj najemnicy z Polski, którzy tam jadą za pieniądze, to są jacyś bohaterowie. To nie są żadni bohaterowie, to są zaprzańcy. To są zaprzańcy. Jakiekolwiek próby wprowadzenia dzisiaj rent dla dzieci tych najemników, to jest policzek dla każdego uczciwego Polaka, dla każdego uczciwego podatnika. Musimy wystawić rachunek tym zbrodniarzom, którzy dzisiaj chcą nas z naszych dzieci uczynić mięso armatnie. Nie ma zgody na uczynienia z Polek i Polaków mięsa armatniego amerykańskiego kapitału i zbrodniarzy banderowskich. Nie ma na to zgody. To nie jest nasza wojna. Nie idźmy na tę wojnę. Dziękuję.